Cześć kochani, witajcie serdecznie. Ja właśnie otrzymałem paczkę niespodziankę z Polski od Oli, od Wicki. Patrzcie, jaki to jest wielki pakiet. 9 kilo. Ja nie wiem, co w nim będzie. Tu mi pomaga Roxy, Lili otwierać. No i co? Nie będziemy tutaj długo przeciągać. I zaczynamy otwieranie pakietu. Sorry, że taki jest niewyprasowany, nieuczesany i w ogóle, no ale też nie o to chodzi. Ja jestem ciekawy, co ona tutaj napakowała. Szalona dziewczyna. Taki pakiet. Aż się boję otwierać. <clears throat> Dobrze. Tu jeszcze jedna strona. Zobaczymy, co my tutaj mamy. No, szok. Dobra, otwieram tutaj. Lili mi pomaga otwierać. Ile tu jest tego wszystkiego, kochani. Normalnie szok. Normalnie szok. Pierwsza rzecz, która mi się w oko wbiła, karmelowe mleczko. Karmelowe ptasie mleczko. Zobaczcie. Uwielbiam ptasie mleczko. Uwielbiam i dawno nie jadłem, bo u nas tutaj nie ma. Oj, Ola. Dziękuję Ci bardzo, Ola. Jesteś naprawdę niesamowita. Dziękuję Ci bardzo. Jestem w szoku. Naprawdę jestem w szoku. No, krówki moje ulubione. W ogóle karamel i krówki, takie rzeczy to są moje przysmaki. Dziękuję Ci, kochana, bardzo. Ojej, ile tego tu jest. To jest normalnie szok. Normalnie szok. I tutaj mamy kwiat lipy. Naturalne mydło do rąk z formułą TGA. Zobaczcie. Super. Pewno pięknie pachnie. Ile tego tutaj jest? Wszystkiego, sorry, że się powtarzam, ale normalnie jestem zszokowany. Dziękuję Ci, Ola. Kwiat lipy. Piękna buteleczka.
Następnie mamy mieszankę krakowską. Też nie znam, ale super się zapowiada. Dziękuję. Co my tu mamy? Miód z maliną. O Jezus. Miód z maliną? Takie coś w ogóle jest? Nie otwieram, ale... O Jezus. Patrzcie, jaki piękny słoiczek. I pewnie jeszcze lepiej smakuje, jak wygląda. Ola, Ola, tyle kasy. Ola, tyle kasy. Szalona jesteś normalnie. Aha, tu był ten miód. Szalona jesteś dziewczyna, normalnie szok. Teraz mamy Prince Polo. Oczywiście moje ulubione Prince Polo i Princessa. Uwielbiam kokosową na przykład. Teraz mamy dwie czekolady mleczne. Goplana. Ola, dziękuję Ci. Jesteś normalnie niemożliwa. Niemożliwa jesteś. Tutaj mamy liść. Zdrapki. Patrzcie, złoty los i siódemka. Do tego jeszcze zdrapki. Ola, normalnie oberwę Ci łeb. Szok. Dziękuję Ci bardzo. Szok, normalnie jestem zszokowany. Patrzcie, ile tego jest. No w każdym jakimś zakamarku facet z klasą. Kubeczek do kawy. Uwielbiam kawę pić. A to chyba to nie do mnie komplement, <laughs> tylko do Billy'ego. Kocurka. Kochanie tutaj grzędzi. Dziękuję Ci, Ola. Normalnie po co tyle tych rzeczy? Dziewczyno, takie koszty, no. Nie wiem, co tutaj. Takie koszty. Ojej. Ola, normalnie. Naturalne mydło kuchenne. Zobaczcie. To jest super. Super sprawa. Mydła w ogóle. I te wszystkie rzeczy. Pięknie pachnie. Pachnie. No, normalnie jestem taki zszokowany, że aż nie wiem, co mam mówić.
O, powiem to w ten sposób. Jak kiedyś się w Polsce spotkamy. Imbir, mydło w płynie, drzewo sandałowe. Te mydła są super. Sorry za te słownictwo, no ale jest normalnie... Dziewczyna normalnie oszalała, kochani. Dziękuję ci, dziękuję ci, dziękuję ci. Normalnie szok. A tutaj mamy szampon piwny dla mężczyzn. Super. Uwielbiam szampony w ogóle. Ładnie pachnie. Chcesz powąchać, skarbie? Ładnie pachnie, prawda? Lili z tatusiem tutaj otwiera paczkę. O, Ola, Ola. Normalnie sobie naglebiłaś. Patrzcie, śliwki w czekoladzie. Śliwki w czekoladzie. Też uwielbiam. W sklepie rosyjskim są takie też właśnie śliwki w czekoladzie. Kupuję niekiedy. Super, dziękuję Ci, Ola, dziękuję. I tutaj mamy, co to jest? Kawa. Trafiłaś w sedno. Widać, że oglądasz moje odcinki, bo ja uwielbiam kawę. Dziękuję Ci bardzo. Teraz taką będę sobie robił wsypaną polską kawę właśnie. Nie z automatu, czy z tych granulków rozpuszczalną, tylko będę sobie robić właśnie taką po polsku kawą, po polsku turecką kawę po polsku. O, dziękuję Ci serdecznie, z całego serca. Ojej, jej, jej. Patrzę, żeby tutaj nic. I tutaj jeszcze mamy wielką reklamówę. Wielką reklamówę. I tutaj mamy serca toruńskie. Pierniczki o smaku czarnej porzeczki. Dziękuję. Dziękuję Ci bardzo serdecznie. I tutaj mamy katarzynki. Też pierniki właśnie w czekoladzie. Ojej. Pierniki nadziewane. Ola, tyle pieniędzy na mnie wydawać. Jesteś normalnie niesamowita. Takie serduszka. Dziękuję Ci naprawdę. Dziękuję Ci. Jest normalnie zszokowany. I tutaj mamy katarzynki. Białe. Bez czekolady. Super. Bardzo się cieszę, ale normalnie szok. Pierniki nadziewane w deserowej czekoladzie i w białej czekoladzie.
Ojej, jaka się to za to wszystko teraz odwdzięczę. Jak? No normalnie, no. Całuski. To są też takie pierniczki lukrowane z nadzieniem o smaku śliwkowym. Dziękuję Ci serdecznie. Tyle łaskości, łakoci. Dobroci i łakoci. Torcik piernikowy w deserowej czekoladzie. Ojej, Ola. Ola, Ola. Nagrabiłaś sobie. I pierniczki o smaku pomarańczowym w czekoladzie. Super. Pierniki też uwielbiam. Lubię pierniki, lubię karamel, lubię czekoladę, ale tylko czekoladę. Czekoladę, ale właśnie taką prostą, z orzechami. Ale tutaj jest normalnie szok. I tutaj mamy kopertę. Przedmiot bardzo osobisty. Ja to otworzę, ale tylko zatrzymam dla siebie. I w kartonie, kochani, jest pusto. Papier pergaminowy. Tak dla informacji. I sprawdzę jeszcze, co tutaj jest w tej kopertce. Okej. Dziękuję. No. Tego się nie spodziewałem. Aż mi się ręce trzęsą. Bo wiesz co, bo w sumie to może mi tego brakuje też niekiedy. Naprawdę. Normalnie mi się ręce trzęsą. Hej, kocie. Skarbie. Ola, dziękuję Ci bardzo serdecznie. To wszystko to jest pikuś, ale to jest najważniejsze. Naprawdę. Nie dostałem nigdy od nikogo takiej jeszcze rzeczy. To jest bardzo naprawdę osobisty przedmiot. Ola, dziękuję Ci z całego serca za Twoją tutaj niespodziankę. Normalnie jesteś niesamowita. Jestem zszokowany. W sumie. Bardzo. Nie wiem, co mam mówić. Kochani, zostawiajcie pod filmikiem serca dla Oli. Bardzo Was o to proszę.
Brak mi słów normalnie. Ale to, co jest tutaj w tej kopercie, to jest najlepsze, naprawdę. Naprawdę, bo naprawdę nie dostałem od nikogo takie rzeczy i nikt nawet nigdy nie nawet nie próbował się w tym kierunku jakoś do mnie skierować, czy w ten sposób może to powiem. Dziękuję Ci naprawdę. Ola, oczekuj ode mnie przesyłki. Teraz i Ty. A to będzie przy mnie. Skarbie, możesz zejść z kadru. Kochani, zdrapki, kawa, słodycze, mydełko, miód. I to normalnie jestem rozwalony. No i jeszcze kukułka musi być, nie? O 14. I tu moje kochanie się bawi. Moje kochaniutkie takie porosło. Ola, dziękuję Ci bardzo serdecznie, a Wy, kochani, proszę zostawiajcie pod filmikiem ogromne serca, miliony serc dla Oli. Ja się z Wami będę żegnać. Zdrapki dołączę jutro do strapingu, a może sobie dzisiaj zdrapiemy coś jeszcze. Zobaczę, czy na to mi czas pozwoli. Dziękuję. Dziękuję w ogóle wszystkim za to, że jesteście, za to, że mnie oglądacie, za to, że piszecie piękne komentarze. W szoku jestem. Dobrze, będę się z wami teraz żegnać. Do następnego odcinku. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Zapominajcie o sercach dla Oli. Nie wiem, co mówić. Jestem naprawdę wzruszony tym tutaj przedmiotem. Pozdrawiam serdecznie i pa.